I've grown up in Poland. My
This is the greatest pianist in Poland, maybe the whole world.
London. Two top film folk got spliced and the press and public turned out in force. These Polish
Change me as a person.
Infamous because her attacker was this man. The much
Witajcie na kanale Jajka w Majonezie.
Skąd taka nazwa? Lubimy jajka i lubimy majonez. Mniam, mniam. Dajcie znać, czy jesteście team Winiary, czy team Kielecki.
Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepcze.
Roman Polański urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku w Paryżu. Był synem Żyda, Mojżesza Liblinga i katoliczki pochodzenia żydowskiego, Buli Katz Przedborskiej. Gdy miał trzy lata, przeprowadził się wraz z rodzicami do Krakowa. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdy Niemcy utworzyli getto krakowskie, Liblingowie zamieszkali w dzielnicy zamkniętej w mieszkaniu, które dzielili z innymi rodzinami. Młody Romek często wychodził z getta na aryjską stronę przez dziury w ogrodzeniu, a ułatwiał mu to aryjski wygląd, czyli zestaw cech propagowany przez nazistów, który w jak najmniejszym stopniu przypominał stereotypowy wizerunek osób narodowości żydowskiej. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, tuż przed likwidacją getta krakowskiego, Mojżesz Libling umożliwił synowi ucieczkę, robiąc rano dziurę w ogrodzeniu i organizując schronienie w katolickiej rodzinie. Na ten cel przeznaczył wszystkie swoje oszczędności. Romek początkowo ukrywał się u rodziny Wilków, później u rodziny Putków. Posługiwał się fałszywymi dokumentami tożsamości i w tamtym okresie był Romanem Wilkiem. Wkrótce trafił do gospodarstwa Buchałów, gdzie ukrywał się w komórce na tyłach obory.
Once I was walking and picking uh, berries, and I saw some Germans. And then I heard uh, a whistle of the bullet. It was the first time I heard something. <laughs> And then I heard the, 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 the uh, club of the explosion. And then I, and then I looked in that direction and I saw that they were aiming at me.
Ojciec Romana trafił do obozu koncentracyjnego w Mauthausen, a po wojnie wrócił do Krakowa. Matka zaś została wywieziona do Auschwitz i zamordowana w komorze gazowej. W chwili śmierci była w czwartym miesiącu ciąży. Po wojnie Roman został odnaleziony najpierw przez wuja, później przez ojca, którego nowe nazwisko przyjął, nazwisko Polański. Byłem zawsze najgorszy w całej klasie, ale nauczyciele przepychali mnie, bo uważali, że jestem zdolny. Polański nie lubił szkoły, ale marzył o harcerstwie, do którego w końcu wstąpił. Fascynowały go występy przy ognisku i recytowanie poezji. Byłem gwiazdą w tej grupie. Był też miłośnikiem radia. Samodzielnie zmajstrował radio kryształkowe i słuchał audycji Wesoła Gromadka. Pewnego dnia młodych słuchaczy zaproszono do studia radiowego, by podzielili się tym, co najbardziej podoba im się w audycji. Roman stwierdził, że Dzieci w niej występujące są sztuczne, a zapytany, czy potrafiłby to zrobić lepiej, odpowiedział: oczywiście, że tak. I tym sposobem czternastoletni Polański zaczął występować w Wesołej Gromadce. Później przyszedł czas na występy w przedstawieniach i opinie wyjątkowo utalentowanego aktora. Po wojnie i trudnych doświadczeniach z nią związanych Polański uciekał w świat filmu. Kino stało się jedyną ucieczką od przygnębienia i rozpaczy, które tak często mnie ogarniały. Roman kolekcjonował plakaty, programy z fotosami oraz streszczeniami filmów. Nie wiązał jednak wtedy swojej przyszłości z aktorstwem. Chciał zostać zawodowym kolarzem i z zaangażowaniem trenował jazdę na rowerze. Ze sportu jednak zrezygnował po traumatycznym przeżyciu, kiedy to w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku został zwabiony w odludne miejsce przez seryjnego krakowskiego mordercę Janusza Dziubę pod pretekstem sprzedaży roweru. Piętnastoletni wówczas Romek marzył o przedwojennym rowerze wyścigowym, a okazja jego kupna nadarzyła się podczas oglądania amatorskiego meczu tenisowego na trybunach miejskiego stadionu. Do Polańskiego przysiadł się mężczyzna, przedstawił się i stwierdził, że ma do sprzedania przedwojenny rower.
And uh, we had this appointment in the, in the, in the old German bunker. Mm-hmm. And we walked down there. I had money in my pocket. My yeah. friend was waiting on the other side. It was in the park. Yeah. I was uh, looking for this bicycle. I could see hardly the end of this long bunker. And he said it was around the corner. I said, but they, there is no corner then. Then he struck me.
Janusz Dziuba pięć razy uderzył Romana w głowę brukowcem owiniętym w gazety. Zabrał mu portfel i pożyczony od ojca zegarek, po czym uciekł. Zakrwawiony Polański doczołgał się do wyjścia, gdzie zobaczył go kolega, który bez namysłu pobiegł za Dziubą. Ostatecznie Dziuba został złapany przez kierowcę przejeżdżającej śmieciarki i trafił do aresztu. W szpitalu milicjant poinformował Polańskiego, że oprawca miał dwadzieścia dwa lata, nazywał się Roman Janusz Dziuba i działał według sprawdzonego schematu. Namierzał ofiarę, zdobywał jej zaufanie, zwabiał w ustronne miejsce i atakował ciosem w głowę. Przed Polańskim napadł w ten sposób na osiem osób, a trzy z nich nie przeżyły. Roman był dziewiątą i ostatnią ofiarą, a Dziubę skazano na karę śmierci. W obliczu traumatycznych wydarzeń Polański zrezygnował z kolarstwa na rzecz aktorstwa. Do szkoły teatralnej w Krakowie jednak go nie przyjęto. Polański usłyszał od komisji egzaminacyjnej, że nie ma zbyt wielu ról dla mężczyzn jego budowy, a chodziło o niski wzrost Romana. Szczęście jednak uśmiechnęło się do Polańskiego, bo wkrótce zagrał epizod w filmie Trzy opowieści, a chwilę później Andrzej Wajda złożył mu propozycję zagrania w dramacie Pokolenie. Aktor ponownie złożył papiery do szkoły teatralnej, tym razem do łódzkiej filmówki, do której zresztą się dostał. Już w etiudach studenckich uwidocznił się niekonwencjonalny styl Polańskiego, tajemniczy, mroczny i brutalny. Chociażby etiuda Morderstwo, ukazująca postać w płaszczu, która wchodzi do pokoju i nożem zabija śpiącego mężczyznę. Albo etiuda Lampa, opowiadająca o rzemieślniku naprawiającym zepsute lalki, których obraz wprowadza dozę niepokoju. Była też etiuda Rozbijemy zabawę, za którą Rada Pedagogiczna ukarała Polańskiego naganą. Scenariusz opowiada o imprezie studenckiej, na którą wpadła grupa chuliganów. Na potrzeby filmu Polański umówił znajomą bandę, która miała rozpocząć burdę. Nikt nie zorientował się, że jest to prowokacja, Wobec czego rozpętała się prawdziwa bójka. Natomiast pierwszym publicznie wyświetlonym filmem krótkometrażowym Polańskiego była etiuda Dwaj ludzie z szafą. I w końcu przyszedł czas na pierwszy pełnometrażowy film Nóż w wodzie. Z filmu nie był zadowolony ówczesny sekretarz P Z P R Władysław Gomułka, który podczas seansu miał rzucić popielniczką w kinowy ekran, oskarżając Polańskiego o czarnowictwo. Choć Gomułce Nóż w wodzie nie przypadł do gustu, film odniósł sukces za granicą i dał reżyserowi szansę na realizację kolejnych projektów. Przyszedł czas na Wstręt i obraz kobiety popadającej w obłęd. I znowu film odniósł sukces, choć Polański przyznał po latach: nigdy nie przepadałem za Wstrętem. Zrobiłem go po to, by ruszyć z miejsca. To było trochę jak prostytucja. Opłaciło się, bo dzięki sukcesowi Wstrętu reżyser mógł zrealizować Matnię i to był pierwszy film, z którego Roman był naprawdę dumny. Przyszła także kolej na produkcję Nieustraszeni pogromcy wampirów, przy produkcji której Polański poznał swoją przyszłą żonę Sharon Tate. W domu wydarzyło się nieszczęście. Sharon nie żyje, wszyscy nie żyją. Roman, zamordowano ich. Usłyszał w słuchawce telefonu Polański, przebywający w Wielkiej Brytanii, gdzie kręcił film.
First time when you told me, so I thought was a land, for some reason I thought it was a landslide.
Kiedy to usłyszałem, pomyślałem najpierw, że wzgórze się obsunęło. Pamiętasz, dom był wysunięty, a zaraz za parkingiem było wzgórze.
You remember the house was right out the, you know, right behind.
Tamtej tragicznej nocy w willi reżysera prócz Tate byli jeszcze jej przyjaciele, w tym Wojciech Frykowski, polski scenarzysta i przyjaciel Romana. I to on miał najwięcej ran zadanych przez członków sekty Charlesa Mansona. Jednak to morderstwo Sharon Tate najbardziej wstrząsnęło opinią publiczną. W chwili śmierci aktorka była w ósmym miesiącu ciąży i błagała oprawców, by darowali życie jej i nienarodzonemu dziecku.
I ona błagała o jej życie i życie jej dziecka.
Po zbrodni pojawiły się spekulacje, jakoby film Polańskiego Dziecko Rosemary, ukazujący historię kobiety spodziewającej się potomka diabła, miał poniekąd przyczynić się do śmierci Sharon Tate. Mówiono o klątwie, jaka spadła na reżysera, który pisząc scenariusz do Dziecka Rosemary pogrywał ze złem. Klątwa ta miała spaść również na żonę Polańskiego, której Roman chciał przypisać główną rolę, jednak ostatecznie producenci zdecydowali się na Mię Farrow. Co ciekawe, Polański w chwili poznania Tate nie był zachwycony jej aktorstwem, a przedstawił mu ją współproducent Nieustraszonych pogromców wampirów. Roman do głównej roli kobiecej wymarzył sobie Jill Saint John, jednak za namową zgodził się na Sharon.
Filmu.
I saw there was a really very beautiful young woman, but for the part in the film, I at all.
Zobaczyłem, że jest bardzo ładna, ale do roli w moim filmie wyobrażałem sobie kogoś zupełnie innego. Ale Martin i reszta ekipy uparli się, żeby jej zrobić zdjęcia próbne.
But Martin Osterhoff and his staff were insisting that I should make a film test, and I did.
Zgodziłem się, włożyłem jej rudą perukę i uznałem, że to się da zrobić.
I put a red wig on her, and I realized in
Podczas kręcenia scen zdarzało mu się zażądać nawet siedemdziesięciu dubli, aby uzyskać pożądany efekt. Tate Oczarowała jednak Polańskiego swoją urodą i charakterem. Ich wspólne wyjście do restauracji zakończyło się w domu reżysera. Sharon po wspólnej nocy miała unikać Romana z powodu dręczących ją wyrzutów sumienia. Aktorka bowiem zdradziła swojego ówczesnego partnera, Jaya Sebringa. Gdy Tate odwołała kolejne spotkanie, Roman miał wykrzyczeć do słuchawki: "Dobra, pocałuj mnie w dupę." I o dziwo tymi słowami przyciągnął do siebie zaintrygowaną Sharon. Wkrótce Tate wprowadziła się do Polańskiego, a jej były, Jay Sebring, został najlepszym przyjacielem pary. W noc morderstwa Sebring przebywał w willi reżysera i zginął z rąk sekty Mansona. W książce Toma O'Neilla poświęconej Mansonowi i mrocznym tajemnicom Hollywood możemy przeczytać, że gdy prokurator rozpoczął śledztwo, został poinformowany przez śledczych o kasecie wideo znalezionej na poddaszu domu Polańskiego. Z ich relacji wynikało, że na nagraniu, którego autorem był Roman, dwaj mężczyźni zmuszają Tate do uprawiania seksu. Prokurator nie obejrzał filmu, nakazał odłożenie kasety i skwitował, że Roman już dosyć wycierpiał, a kaseta tylko splami dobre imię zamordowanej Sharon. Zdaniem obecnych w willi policjantów, Polański po powrocie do domu miał sięgnąć po kasetę i schować ją do kieszeni. Według autora książki Roman miał regularnie dopuszczać się przemocy wobec Tate, zarówno tej fizycznej, jak i emocjonalnej. Ingerował w jej sposób ubierania się, ośmieszał wśród znajomych, zmuszał do trójkątów, a nawet miał namawiać partnerkę do aborcji. Bo Polański nie chciał mieć dzieci, nie chciał brać ślubu z Sharon, chciał otwartego związku. Gdy ich przyjaciele dowiedzieli się, że para zamierza się pobrać, spekulowali, jak Tate udało się namówić Romana na ślub. Wkrótce pojawiły się plotki o zdradach Polańskiego, z którymi ten nawet się nie krył. Zdaniem przyjaciółki Sharon, Roman miał wręcz zmuszać żonę do oglądania jego igraszek z obcą kobietą. Miał zażądać, aby Tate założyła sukienkę, jaką nosiła jego kochanka, a gdy ta się nie zgodziła, Roman wepchnął Sharon do basenu na oczach znajomych. Sam Polański w swojej książce pisał: "Żyła ze mną i to był dowód jej cierpliwości, bo być blisko mnie to musi być męka." Tate miała ponoć dość życia u boku Romana, bo zaraz po porodzie chciała się rozwieść. Jednak jak wiemy, rzeczywistość okazała się znacznie brutalniejsza. Po śmierci Sharon Tate Polański nakręcił tragedię Macbetha, nadając filmowi wyjątkową brutalność i mroczny klimat, który miał być odreagowaniem po śmierci żony. A trzy lata później odbyła się premiera filmu Chinatown, który uważany jest za najlepsze dzieło zaraz obok Dziecka Rosemary. W Chinatown główne role odegrali Jack Nicholson i Faye Dunaway, wybitna aktorka znana z trudnej współpracy na planie. Nic dziwnego, że dochodziło do wielu spięć między nią a silną osobowością Polańskiego. Raz, gdy reżyser poprawiał kostium i fryzurę aktorki, ta uderzyła go w twarz i oskarżyła o usiłowanie gwałtu. Odmówiła dalszej współpracy, domagając się zwolnienia z planu. Innym razem kością niezgody okazał się odstający włos Dunaway. Jeden z jej włosów strasznie jakoś błyszczał w świetle kamery. Gdybym temu nie zaradził, widzowie skupiliby całą uwagę na włosie. Stop! Zarządziłem i wezwałem fryzjerkę aktorki. Robiła wszystko, by przyczesać niesforny włos, który jednak wciąż sterczał. Żadna ilość lakieru nie pomagała. W końcu, licząc, że nawet tego nie zauważy, złapałem za włos i wyrwałem go. Faye wpadła w prawdziwy szał.
Nie, nie wytrzymam. Ten syn wyrywa mi włosy.
Opłaciło się jednak wysłuchać lamentu aktorki, bowiem Chinatown zdobył aż jedenaście nominacji do Oscara, a sam Polański zgarnął Złotego Globa za najlepszego reżysera. A później przyszedł czas na sukces kolejnego filmu Polańskiego, Lokator, w którym zresztą reżyser odegrał główną rolę.
Sure.
Niestety, dobrą passę Polańskiego przerwało aresztowanie pod zarzutem odurzenia i zgwałcenia nieletniej Samanthy Geimer. Był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Polański przyjechał do posiadłości Jacka Nicholsona, gdy ten przebywał na urlopie. To właśnie tam, w willi Nicholsona, miało dojść do gwałtu na trzynastoletniej Samancie Geimer. Przed całym zdarzeniem reżyser poszukiwał młodych dziewczyn do francuskiej edycji Vogue'a.
Series of photographs of uh, young girls of uh, that age for um, um, a, a French magazine called, called Vogue Homme. And uh, I found it quite an interesting um, enterprise because I like the girls of this age.
Polański spotkał się z marzącą o karierze w Hollywood Samantą. Zrobił dziewczynie kilka zdjęć, później poprosił o pozowanie topless, na co dziewczyna wyraziła zgodę. Reżyser miał ją częstować szampanem, podawać środki odurzające i w końcu zasugerować nagą sesję w jacuzzi. Zdjęcia zakończyły się dołączeniem Romana do Samanty, po czym oboje udali się do sypialni. Tam reżyser odbył stosunek seksualny z trzynastolatką. Odurzona Geimer opowiedziała o zdarzeniu siostrze, a ta z kolei ich matce, która wniosła oskarżenie. Polańskiego aresztowano i postawiono mu w sumie sześć zarzutów. Reżyser przyznał się do jednego najlżejszego zarzutu – stosunku z nieletnią. Nie przyznał się natomiast do gwałtu i takie stanowisko przyjmuje po dziś dzień. W grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w ramach ugody Polański został wysłany na obserwację psychiatryczną, jednak prokurator upierał się przy surowszej karze. Polański jeszcze przed ogłoszeniem wyroku wyjechał ze Stanów Zjednoczonych w obawie, że sąd nie dotrzyma warunków ugody. Udał się do Francji, gdzie przebywa do dziś.
You ran away.
Well, I, as you say, ran away because I think that I was very unfortunate to have a judge who uh, uh, misused justice.
Gdybym wrócił do Stanów, zostałbym aresztowany bez możliwości zwolnienia za kaucją. Natomiast Samantha Geimer w jednym z wywiadów z dwa tysiące trzeciego roku przyznała, że chciałaby, aby Polański wrócił do U S A, bo jej zdaniem reżyser odsiedział już swoją karę.
Chcę to powiedzieć bardzo jasno. To, co wydarzyło się między mną a Polańskim, nigdy nie było dla mnie wielkim problemem. Strasznie ciąży mi fakt, że zrobiliśmy z tego wielką aferę.
Well, I forgave him many, many years ago, almost immediately after it had happened.
Geimer poprosiła również wymiar sprawiedliwości U S A o zaprzestanie ścigania Polaka, a nawet spotkała się z Romanem i opublikowała ich wspólne zdjęcie, apelując o zaprzestanie publicznego linczu na Polańskim.
Gdy się poznali, Emmanuelle miała dwadzieścia lat, Roman zaś pięćdziesiąt trzy. Kiedy ujawniono, że są parą, w prasie zawrzało. Zarzucano Polańskiemu, że ma pociąg do młodych kobiet. Wracano do oskarżeń o gwałt na trzynastoletniej Samancie Geimer. Para na przekór wszystkim wzięła ślub, a Roman wielokrotnie obsadzał partnerkę w filmach, które wyreżyserował. Emmanuelle pojawiła się w thrillerze Frantic, w melodramacie Gorzkie Gody, w thrillerze Dziewiąte Wrota czy w komediodramacie Wenus w futrze. A propos futra, Polański wyreżyserował również spot reklamowy dla włoskiego domu mody Prada zatytułowany Terapia. Widzimy na nim terapeutę mającego obsesję na punkcie futra swojej pacjentki.
What does it mean? What does it all mean?
I z niewymienionych jeszcze dobrych produkcji Polańskiego możemy wskazać między innymi film Autor Widmo, nagrodzony aż czterema Cezarami, Rzeź i absolutnie wybitnego pianistę. Gdyby miano mi położyć na grobie jedną rolkę filmu, chciałbym, żeby był to pianista. Polański, ekranizując losy polsko-żydowskiego pianisty Władysława Szpilmana z okresu drugiej wojny światowej, wracał do wspomnień i doświadczeń z getta, w którym przebywał jako dziecko. Reżyser już wcześniej miał propozycję nakręcenia filmu ukazującego okres wojny. Mianowicie Steven Spielberg chciał, aby to Polański wyreżyserował Listę Schindlera, film przedstawiający historię Oskara Schindlera, który przed pobytem w obozach koncentracyjnych uratował ponad tysiąc Żydów.
There are eleven hundred people who are alive because of you. Look at them.
Roman jednak odmówił ze względu na zbyt osobistą tematykę dzieła. Jak wspomnieliśmy, Polański część swojego dzieciństwa spędził w getcie krakowskim, z którego uciekł przy pomocy ojca. Jego matka zaś została zachowana w obozie koncentracyjnym w Auschwitz. Dopiero po latach od premiery Listy Schindlera Polański zdecydował się nakręcić film o tematyce wojennej, a pianista przez wielu krytyków i widzów uznawany jest za najlepsze dzieło Polańskiego.